Witamy Was bardzo serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu. Dzisiaj przygotowaliśmy dla Was piosenkę z okazji wyjątkowego święta. Święta Mamy.
Chcielibyśmy Was również zaprosić do grania na nietypowych instrumentach. Dzisiejszym instrumentem będą butelki napełnione zabarwioną wodą, po to, abyście zauważyli, jaka ilość wody jest w każdej butelce i że każda butelka wydaje inny dźwięk. Będziemy grać na tych butelkach metalową łyżką, ale można też takim patyczkiem od trójkąta. Nasz instrument jest dzisiaj dodatkowo udekorowany nie bez powodu kwiatkami, ponieważ piosenka i tematyka właśnie wskazują na piękną okazję, więc kwiaty dla naszych mam. Wszystko, co znalazłam w swoim ogrodzie, to tutaj teraz siedzi w tej wodzie. <laughs> Więc taki piękny instrument nam powstał, na którym będziemy dzisiaj grać. Zachęcamy Was do tego, abyście w domu bawili się takimi dźwiękami tworzonymi właśnie z naczyń szklanych napełnionych wodą. To jest fantastyczna zabawa, zaproście Wasze mamy do tej zabawy. Dziś będziemy jeszcze w refrenie grać na dzwoneczku. Będziemy nim akcentować słowo mama. Też zachęcamy Was do tego, abyście poszukali. Może macie taki podobny dzwoneczek w domu. Jeśli nie taki podobny, no to może taki instrument, którym można też troszeczkę zadzwonić i zaakcentować właśnie to słowo. Ale jeśli nie macie takich instrumentów, to zawsze można znaleźć pęk kluczy i nimi również zagrać. Na kluczach również można zagrać do tej piosenki. To cóż, zaczynamy.
Zaczynamy. Dzisiaj mamy święto mamy, czyli wyjątkowy dzień, więc dla mamy dziś śpiewamy z życzeniami naszą pieśń. Mamo, mamo, żyj nam długo i szczęśliwie, mamo, mamo, lubię, kiedy jesteś przy mnie wciąż. Dzisiaj mamy święto mamy, czyli wyjątkowy dzień. Dziś więc kwiaty jej wręczamy w spracowane ręce dwie. Mamo, mamo,
Mamo,
Żyj nam długo i szczęśliwie, mamo, mamo, lubię, kiedy jesteś przy mnie wciąż. Dzisiaj mamy święto mamy, czyli wyjątkowy dzień, więc laurkę jej wręczamy, a w niej słowa kocham cię. Mamo, mamo, żyj nam długo i szczęśliwie, mamo, mamo, bardzo mocno kocham ciebie wciąż.
A teraz, moi kochani, przyszedł czas, abyście bardzo mocno przytulili się do swoich mam i podziękowali jej za wszystko. Za codzienną opiekę, za obecność, a przede wszystkim za ogromną, ogromną miłość.
Mamo, mamo, żyj nam długo i szczęśliwie, mamo, mamo, bardzo mocno kocham ciebie, mamo, mamo, żyj nam długo i szczęśliwie, mamo, mamo, bardzo mocno kocham ciebie wciąż. Wszystkiego najlepszego dla wszystkich mam.
Wszystkiego najlepszego dla wszystkich mam.
Pa.
Pa!